Dobry wieczór Państwu, mam zaszczyt gościć na wspaniałym weselu najlepszym Krystiana i Klaudii.
Martin!
Martina i... Ale to... Krystiana, pomyliłem się, bo u Krystiana byłem na weselu parę, trzy miesiące równe temu. I słuchajcie, mój wspaniały kolega serdeczny Stanisław Jasina, który prowadzi firmę ubezpieczeniową Perfect, ma trzy biura w trzech różnych miastach. I dzisiaj przypadkowo w ogóle się z nim nie umawiałem i na Starówce podczas sesji zdjęciowej nas się spotkaliśmy.
Tak było.
Stasiu specjalnie przysyła tutaj Państwa kartkę z życzeniami, zapraszając do ubezpieczenia. Co tam na tej kartce, to można zobaczymy, co on tam napisał. Można tam... Tak, tak, co on tam... Krótko tam... Co tam pisze? Przeczytacie to?
No przeczytasz.
No, da radę? Do, do mikrofonu.
To jest tak, życzenia od pana Stanisława Stanisława brzmią. Po pierwsze, kochajcie się bez względu na wszystko.
Brawo.
Po drugie, bądźcie dla siebie wsparciem.
Tak jest.
Szanujcie się nawzajem i rodziny, z których pochodzicie. Brawo! Postępujcie ze sobą delikatnie i z wyrozumiałością. Brawo! Dzielcie się zarówno radościami, jak i ze smutkami. Dbajcie o wspólne cele i marzenia. Brawo! Odkrywajcie w sobie nawzajem pragnienia i pasje. Bądźcie dla siebie najlepszymi kochankami. To na pewno.
Super.
Doceńcie siebie w, w prostych i codziennych czynnościach. W chwilach zwątpienia przypominajcie sobie słowa przysięgi złożonej przed ołtarzem. No i życzenia dla młodej pary życzy yy, pan Stanisław. Ubez...
Który za, zaprasza do ubezpieczania i proszę się powołać dzisiejszą, na dzisiejszą imprezę, na pewno będzie jakiś rabat.
Tak, zapraszamy do ubezpieczeń pana Stanisława.
Dobrze.
Tak, jesteśmy ubezpieczeni, tak, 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 tak.
Dziękujemy, Stasiu.
Dziękujemy, Stasiu. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.